Faworytka mistrzynią świata w skokach narciarskich. Słowenka Nika Prevc zdominowała zawody na normalnej skoczni w Trondheim, a wcześniej wygrała sześć z rzędu zawodów Pucharu Świata. Dziewiętnastoletnia siostra Petera Cene i Domena Prevców w pierwszej serii skoczyła dziewięćdziesiąt osiem metrów, w drugiej równe sto. Srebrny medal zdobyła Niemka, siostra Richarda Freitaga Selina, a brązowy Norweżka Anna Odine Stroem. Anna Twardosz zajęła dwudzieste dziewiąte miejsce.
Najpierw zaglądamy do Trondheim, gdzie trwają Mistrzostwa Świata w narciarstwie klasycznym. Złotą medalistką na skoczni normalnej została Słowenka Nika Prevc. Na miejscu jest reporter Eurosportu Kacper Merk. Kacprze, jak poszło Polkom?
Dobry wieczór. No, w konkursie oglądaliśmy tylko jedną z nich, Annę Twardosz, i to konkurs zakończony dużym niedosytem, bo skończyła na dwudziestym dziewiątym miejscu. Ten niedosyt bierze się stąd, że Twardosz w tym sezonie regularnie meldowała się w drugiej dziesiątce Pucharu Świata. Tutaj na treningach wyglądała równie dobrze, ale w finale dzisiaj zepsuła potężnie swój drugi skok i spadła dopiero na dwudzieste dziewiąte miejsce.
No dzisiaj nie poszło tak jak chciałam, w sensie no nie miejsce takie jakbym chciała, ale i tak jestem zadowolona. Z trenerami rozmawiam, to one były bardzo podobne do tych skoków, co oddaję na naj, najlepszych treningach. Dałam z siebie sto procent dzisiaj.
Mistrzynią świata, jak powiedziałeś, Słowenka Nika Prevc, młodsza siostra Petera Prevca, zdecydowanie najlepsza skoczkini tego sezonu. Na podium także Niemka Freitag i Norweżka Stroem.
Dziękujemy, Kacper, i czekamy na lepsze wieści z Trondheim.
Wielka faworytka mistrzynią świata w skokach Nika Prevc była najlepsza w kwalifikacjach serii próbnej i obu skokach konkursowych na normalnej skoczni w Trondheim. Wcześniej wygrała sześć z rzędu zawodów Pucharu Świata. Dominatorka.
Dziewiętnastolatka ze Słowenii w pierwszej serii skoczyła dziewięćdziesiąt osiem metrów, w drugiej równe sto. Siostra Petera Cene i Domena Prevców gromadzi wszystkie możliwe trofea, a złotym medalem w Trondheim przeskoczyła braci. Indywidualnym mistrzem świata żaden z nich nie był. Srebrny medal zdobyła Niemka, siostra Richarda Freitaga Selina, a brązowy Norweżka Anna Odine Stroem. Anna Twardosz w żadnej z prób nie doleciała do dziewięćdziesiątego metra i zajęła dwudzieste dziewiąte miejsce.